Już idzie lato, idą wakacje. Będzie zabawa, będą atrakcje. Będzie wspaniale, będzie bajecznie. Kiedy wakacje miną bezpiecznie. Moja mama musi wiedzieć, gdy wychodzę z domu. Mam w pamięci zawsze do niej numer telefonu. Zanim wyjdę, to przez okno sprawdzam stan pogody. I ubieram się dla zdrowia, no i dla wygody.
Kochani, wakacje tuż, tuż. Bardzo zależy nam na Waszym bezpieczeństwie. Dlatego zapraszamy do zapoznania się z kilkoma zasadami. Wiemy, że uwielbiacie pływać. Musicie jednak wiedzieć, że nie każde miejsce nadaje się do kąpieli. Woda często kryje różne przedmioty leżące na dnie, a które mogą się stać przyczyną trwałego kalectwa, kiedy po skoku do wody na przykład uderzycie w nie głową. Korzystajcie tylko z wyznaczonych kąpielisk pod opieką dorosłych. Planując wypoczynek nad wodą, zapoznajcie się z radami i wskazówkami, które pozwolą Wam uniknąć niepotrzebnej tragedii oraz spędzić bezpiecznie wakacje, czas wolny. Wakacje to też często wysokie temperatury, które niestety mogą doprowadzić do przegrzania organizmu. W takie dni pamiętaj, aby ograniczyć przebywanie w pełnym słońcu, pij dużo niegazowanej wody, jeśli nie musisz, nie wychodź z domu, noś nakrycie głowy, stosuj kremy z filtrem UV, unikaj wysiłku fizycznego, w ciągu dnia zamykaj i zasłaniaj okna, noś lekką i przewiewną odzież. Gra w piłkę jest świetną zabawą. Pamiętajcie jednak, aby nie bawić się blisko drogi. Jeżeli bawicie się zbyt blisko drogi, możecie ulec groźnemu wypadkowi, a jednocześnie możecie być przyczyną wypadku, kiedy kierowca straci panowanie nad kierownicą, omijając Was wbiegających na jezdnię za piłką. Jazda na rolkach, rowerze dostarcza również wielu wrażeń. Pamiętajcie, by uprawiać te sporty w kasku. A jeśli jeździsz na rolkach, pamiętaj o ochraniaczach na nadgarstki i kolana. Nie szusuj po ulicy między samochodami, ale po wyznaczonych alejkach i chodnikach.
Idą wakacje.
Najwspanialej, powiem szczerze, podróżować na rowerze. Gdy wakacji czas nastaje, wcale z nim się nie rozstaję.
nie rozstaje. Swym rowerem ruszam w drogę, znam przepisy już drogowe. Powiem więcej, znam dokładnie, także mnie z nich nikt nie zagnie. Już zakładam dętki nowe, sprawny musi być mój rower. Sprawdzam jeszcze dzwonek, lampki, jak najmocniej wiążę trampki, wiążę trampki. Swym rowerem ruszam w drogę, znam przepisy już drogowe. Powiem więcej, znam dokładnie, także mnie z nich nikt nie zagnie. Ochraniacze mam na nóżkach, osłonięta kaskiem główka. Są odblaski na plecaku, a w bidonie smaczny napój, smaczny napój. Swym rowerem ruszam w drogę, znam przepisy już drogowe. Powiem więcej, znam dokładnie, także mnie z nich nikt nie zagnie.
Podczas burzy lub wichury nie szukaj schronienia pod wysokimi drzewami, zwłaszcza tymi rosnącymi w odosobnieniu czy na wzniesieniach, ponieważ spadające gałęzie lub wyładowania atmosferyczne pioruny mogą być zagrożeniem dla Twojego zdrowia, a nawet życia. Nie używaj podczas burzy telefonu komórkowego. Dla własnego bezpieczeństwa wyłącz go. Jeżeli znajdujesz się w terenie zabudowanym, odejdź od metalowych obiektów takich jak siatki ogrodzeniowe, słupy energetyczne lub maszty i jak najszybciej ukryj się w najbliższym budynku. Gdy natomiast burza zastała Cię w terenie otwartym, nie staraj się przed nią uciec. Nie biegnij. Oddal się małymi krokami od wysokich drzew i poszukaj schronienia na obniżonym terenie, wąwozach lub dolinach. Przykucnij i spokojnie przeczekaj nawałnicę.
Osy, pszczoły i szerszenie są szczególnie niebezpieczne w pobliżu swoich gniazd. Dlatego nie wolno do nich się zbliżać lub ich niszczyć. Gdy owady cię zaatakują, unikaj gwałtownych ruchów. Jeżeli to możliwe, poszukaj schronienia w ciemnym pomieszczeniu. Po użądleniu natychmiast powiadom o tym dorosłych. Pszczoły, w odróżnieniu od os i szerszeni, które mogą żądlić wielokrotnie, zostawiają w miejscu żądlenia żądło. Nie próbuj samemu go usunąć, ponieważ możesz uszkodzić znajdujący się na jego końcu pęcherzyk jadowy. Gdy żądła nie ma, w celu zmniejszenia bólu i obrzęku przyłóż zimny okład, przetrzyj bolące miejsce octem lub plastrem cebuli. W przypadku użądlenia w szyję lub jamę ustną przepłucz usta roztworem soli kuchennej. Nie drap miejsca użądlenia. Wakacje tuż, tuż. Życzę Wam wspaniałych przygód, słonecznej pogody i bądźcie bezpieczni. Do zobaczenia w szkole. Na koniec jeszcze proponuję króciutki filmik podsumowujący ten temat.
Hej dzieciaki, czy u was też jest taka piękna pogoda? Ten dzień idealnie nadaje się na plażowanie. Najlepiej wybierać się na te plaże, na których jest ratownik. To on pilnuje, aby wszyscy mogli bezpiecznie wypoczywać. Czy potraficie pływać? Jeśli nie, to nie możecie wchodzić za czerwone boje. Boje żółte wyznaczają granice kąpieliska. Tishi, Tashi i Ubaki świetnie się bawią. Trochę im zazdroszczę. Musimy pamiętać, że nie zawsze możemy wchodzić do wody. Tishi, Tashi i Ubaki muszą zaczekać. Są duże fale, więc wejście do wody jest niebezpieczne. Ratownik wywiesił czerwoną flagę. Zanim zanurzycie się w wodzie, musicie, tak jak Tishi, schłodzić się nią. Jeśli nadchodzi burza, to lepiej szybko zmykajcie do domu. Przebywanie w wodzie w czasie burzy jest bardzo niebezpieczne. Kąpcie się tylko w miejscach do tego przeznaczonych. Nie wolno tego robić w pobliżu mostów, portów i tam, gdzie pływają statki. Nie skaczcie do wody, jeśli nie znacie jej głębokości. W niektórych miejscach na dnie mogą być skały, których nie widać z góry. Dno może być też zarośnięte wodorostami lub zanieczyszczeniami.
Pamiętajcie, że gumowe zabawki nie służą do zabawy na głębokiej wodzie. Lepiej korzystajcie z nich blisko brzegu, tak jak Tishi. Używajcie tylko pewnego i sprawnego sprzętu. Hej, za kogo przebrał się Tashi? Razem z rodzicami wybierzcie kamizelkę, która będzie dopasowana do waszej wagi i wzrostu. Zawsze miejcie ją zapiętą. Ubaki ma zapisany w telefonie numer ratunkowy nad wodą 601 100 100. Poproście rodziców, żeby zrobili to samo. Pamiętajcie, że woda to dom dla wielu zwierzątek. Nie wyrzucajcie śmieci do wody i zostawcie po sobie porządek. Bawcie się dobrze. Pa, Tishi. Na razie, Tashi. Do zobaczenia, Ubaki.